O regulacyjnej kuli u nogi mówią już chyba wszyscy w Europie. Konkluzje Rady Europejskiej na szczęście zauważają ten problem, ale mam wrażenie, że Komisja Europejska niestety tego problemu rzeczywiście nie dostrzega. Mamy co prawda wielkie słowa o upraszczaniu prawa. Jak mam być brutalnie szczery, to niestety nie wynika nic z tego dalej, bo z jednej strony Komisja Europejska proponuje pakiety pod nazwą uproszczenia, a z drugiej strony cały wachlarz różnego rodzaju nowych regulacji. I mam wrażenie, że tu wszyscy czują się jak w takim politycznym, biurokratycznym matriksie. Ratunkiem dla Europy jest między innymi uproszczenie przepisów i częściowa deregulacja, zwiększenie wolności gospodarczej w wielu obszarach. I najuczciwiej byłoby powiedzieć ze strony Komisji Europejskiej, że przez lata błądziła w tym obszarze i po prostu popełniała błędy. Szanowni Państwo, Europa bez taniej energii elektrycznej, bez taniego ciepła, bez tanich paliw nie będzie mogła być konkurencyjna wobec innych kontynentów. Dzisiaj słyszymy ze strony Rady Europejskiej o tym, żeby wdrażać dalej E T S dwa. Z tego systemu po prostu trzeba się wycofać. Tego systemu nie da się uratować. Ten system powoduje, że po prostu Europejczycy będą biedniejsi, a przedsiębiorcy w Europie będą mieli gorsze warunki do konkurencyjności. Odwagi, europejscy konserwatyści pomogą w tym, aby Europa zmieniła się na lepsze. Dziękuję bardzo.
Udostępnij ten materiał.